Witajcie, witam Was serdecznie w nowym roku dwa tysiące dwudziestym. Zaczynamy lata dwudzieste, zaczynamy lata dwudzieste z Urbański Testuje, dawno mnie nie było. Przerwa świąteczna, wiecie, rodzina, potem nowy rok, imprezka i tak dalej. Ale wracam, wracam z małym gadżetem, który jest mi niezbędny przy codziennej pracy. Ale zanim przejdziemy do gadżetu, chciałbym Wam życzyć w tym nowym roku spełnienia marzeń przede wszystkim, zdrowia, marzeń tych gadżeciarskich, tych zawodowych i tych prywatnych, żeby Wam po prostu w nowym roku było lepiej.
Let's say I let you buy me dinner. Let's say I let you meet my friends.
A teraz przechodzimy do mojego gadżeciku. Słuchajcie, no ja często montuję mm, poza domem, najczęściej na tym sprzęcie, czyli na iMacu, ale moim drugim takim podróżnym e, urządzeniem do montowania filmów jest MacBook Pro. Ale ten MacBook Pro ma tylko pięćset dwanaście gigabajtów. No, ten ma trochę więcej, ale też momentami nie domaga. A więc postanowiłem znaleźć jakiś zewnętrzny dysk S S D, który spełniłby moje oczekiwania. No właśnie, jakie oczekiwania? Najpierw Wam pokażę, o co mi chodzi. SanDisk Extreme Portable S S D. On jest zamocowany z tyłu w tym komputerze, więc ja go teraz wyciągnę. Poczekajcie, odłączę. Najpierw, żeby go odłączyć, to ja muszę to zrobić oczywiście z poziomu, o, Findera. Dobrze. I teraz go wyciągniemy z tyłu. I jest. No właśnie, jaki powinien być dysk S S D zewnętrzny? Mały, prawda? Ale przy tym pojemny. Ten jest mały. SanDisk jest pojemny jeden terabajt. Jest wersja dwuterabajtowa. Do czego Wam wystarczy, czy przynajmniej mi wystarcza jednoterabajtowy dysk zewnętrzny? No przede wszystkim do tego, żeby na przykład szybko robić rendering. Chodzi o to, żeby tutaj szybko wszystko się zapisywało na tym dysku i wszystko szybko odtwarzało. jeden terabajt to trochę za mało, żeby magazynować wszystkie filmy, które się nagrało. Chyba że nagrywacie ich mało po prostu, ale ja mam ich na koncie prawie osiemset, więc wiecie, gdybym miał to wszystko magazynować, to takich dysków S S D potrzebowałbym zdecydowanie więcej. I oczywiście większych. Dlatego to urządzenie, to maleństwo, które jest bardzo ładne, a to też jest istotne, wykorzystuję głównie w podróży, żeby na nim zapisywać wszystkie pliki, które mi są potrzebne, które tworzą się podczas montowania filmów. A więc takie jak transcoding, rendering, co my tu jeszcze mamy, sharing, backup i tak dalej, i tak dalej. I ten jeden terabajt do pewnego momentu oczywiście mi w zupełności wystarcza. W zestawie mamy U S B typu C. Taki mamy przewodzik tutaj, o, zobaczcie. A więc bez żadnego problemu podłączamy sobie na tym jednym kablu ten zewnętrzny dysk do iMac'a, do MacBooka Pro, do czego tylko chcecie. Jeżeli na, na, na przykład w waszym komputerze jest tradycyjne gniazdo U S B, To też nie ma z tym większego problemu, ponieważ producent przewidział taką sytuację i macie w pudełku w zestawie przejściówkę. Tu podłączamy U S B typu C, a tu już mamy, proszę bardzo, normalne U S B, które podłączamy do komputera. Co jeszcze jest ważne w przypadku tego dysku? Wyobraźcie sobie, że on jest odporny na wstrząsy. Kiedy upadnie, dajmy na to w ten sposób, nic mu się nie stanie. Dane na tym dysku są bezpieczne. Poza tym jest także odporny na zachlapanie. No wiecie, przy komputerze, o, ja robię podstawowy błąd, nie? Herbatka przy komputerze, klawiatura obok. Jak zaleję klawiaturę, muszę kupić nową, najczęściej tak bywa. Ale kiedy zaleję ten dysk zewnętrzny e, SanDiska, to nic mu się nie stanie. Oczywiście on będzie się kleił, bo ja piję herbatę z miodem i z cytryną, <laughs> ale włożę go po prostu pod kran, pod bieżącą wodę i co? I będę go mył. I będę go miał cały czas w gotowości do, do użycia. Sprawdzimy, ile on kosztuje, bo ja powiem Wam szczerze, że ja teraz nie pamiętam nawet, ile on kosztuje, ale od czego jest internet? SanDisk Extreme Portable S S D. No i teraz zobaczymy. I nam tutaj wychodzi, jaką mamy pojemność. No zrobimy sobie pojemność jeden terabajt. Mamy jeden terabajt. jeden terabajt kosztuje siedemset dwadzieścia dziewięć złotych. A dwa terabajty, zaraz zobaczymy, dwa razy więcej, tysiąc czterysta dziewięć złotych. A więc wiecie, no tanio nie jest, trzeba przyznać. Tanio nie jest, ale jest porządnie, jest dobrze, jest elegancko, jest gustownie, ale przede wszystkim jest szybko, bo na tym mi najbardziej zależy, kiedy backup tworzy się na tym dysku, ja na nic nie muszę czekać, kiedy rendering się robi, na nic nie muszę czekać, bo wszystkie procesy, które robię na Final Cutie, o, na przykład tu robię dla córki akurat e, taką małą prezentację do szkoły, e, robię właśnie na tym dysku, zapisuję na tym dysku. Po pewnym czasie oczywiście on się zapełnia, ja wyrzucam to, czego nie potrzebuję, a filmy, które są już zmontowane, umieszczam zupełnie na innym dysku. A tu proszę bardzo, taki filmik, który nagrałem dla mojej córki o świątecznym gotowaniu w Polsce. To ma być po angielsku i jest po angielsku. Co z tego, że po świętach? Sałatkę warzywną zawsze dobrze zjeść. Przynajmniej mi zawsze smakuje. No i to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Hej!